Podbijam klub, podbijam bar, w dłoni kiełbasa. To będzie szał, gdy mi się grill, ja krzyczę, gram, kiełbasa, kiełbasa, mocny bit cały. Parkiet chce to wbić, kiełbasa, kiełbasa, łapy wzwyż. Jak jest kiełbasa, to jest dysk. Raz, dwa, trzy, podnieś nią cztery, pięć, z kielichem w dłoń. Kiełbasa, kiełbasa, nie ma dopóki tłum nie przestanie sobie ryć, skapie w dół, ale tempo! W górę, kolejka po bułę. Ja biorę prysznic, DJ robi drop. Jak kęsy, jak wejść, refren odcina. I sens, kto liczy kalorie, gdy trzęsie się dach, tu rządzi kiełbasa i tłusty piach. Gdzie jest dym? Tam jestem ja. Kto ma grilla, ten ma raj. Gdzie jest bas, tam żar. Aż drży. Kto ma kiełbasę, rządzi dziś.